<laughs> Witaj. Jestem weganinem od czternastu lat i witarianinem od dziesięciu. A od kiedy przeszedłem na witarianizm, nie suplementuję niczego, nie choruję i czuję się najlepiej w życiu. Teraz znów jestem w Nowej Zelandii i to mój pierwszy poranek tutaj, po wielogodzinnym locie. W miejscu, którym ta surowa droga zaczęła się dokładnie dekadę temu. <laughs> To prawdziwy powrót do korzeni. Na co dzień mieszkam pół roku w Polsce i pół roku w Kostaryce. Ale to właśnie tutaj przypominam sobie, dlaczego ten styl życia tak mocno mnie odmienił. Dlaczego witarianizm może być najbardziej naturalną dietą człowieka? Najbliżej pierwotnej, nieprzetworzonej żywności. Maksymalna gęstość odżywcza i zachowane enzymy. Zero chemii, zero obróbki, zero ulepszaczy. Lekkość dla układu trawiennego i więcej energii na co dzień. I po piąte, jedzenie zgodnie z naturą, cyklami i środowiskiem. Dla mnie to nie jest dieta, to styl życia, który resetuje ciało i głowę. I właśnie dlatego zapraszam Cię w styczniu do wyzwania. Start odNOWA. Jeśli chcesz wejść w nowy rok lżej, zdrowiej i bardziej świadomie, to to jest właśnie idealny moment. Ale jeśli szukasz prezentu na święta, zajrzyj do naszych książek. To świetny sposób, by podarować komuś inspirację, zdrowie i impuls do zmian. Będę nadawał z Nowej Zelandii przez najbliższe tygodnie, aby wspierać Cię, motywować i pokazywać moją drogę. Mam nadzieję, że odzyskasz zdrowie, tak jak myśmy odzyskali. Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia.